Cześć. Wreszcie usiadłam do filmiku, który obiecałam. Potem zapomniałam. Później całe szczęście przypomniała mi o tym Dorotka. <laughs> I nagrywam, czyli tranzyt Jowisza przez znak byka. I zanim powiem o tym tranzycie, to powiem trochę o znaku byka, trochę o Jowiszu. Tak, żeby chociaż jakieś podstawy złapać, żeby wiedzieć mniej więcej, o czym mówię, tak mniej więcej, czy, znaczy będziecie wiedziały, o czym mówię, ale może tak większy obraz. Czyli mamy dwanaście znaków w zodiaku. Byk jest drugim znakiem z kolei. Pierwszym jest baran, potem jest byk i tak dalej, i tak dalej. I znak byka odpowiada generalnie za, za materię, za właśnie pieniądze, za to, co ładne, komfortowe, wygodne, estetyka, ale generalnie właśnie taka obfitość, wygoda, komfort. To jest znak byka. Jowisz jest największą planetą układu planetarnego i jest nazywana benefikiem. Są planety malefiki i benefiki <laughs> i też neutralne. A benefik to jest planeta, która jest bardzo sprzyjająca. Jest nazywana wielkim szczęściarzem przez niektórych astrologów. I to, że ona też jest największą planetą, też jest tak przyjęte, że ona wszystko powiększa, czego dotknie. Ale i w tym pozytywnym, i w tym negatywnym sensie. Jednak to są takie bardzo ogólne stwierdzenia, takie najbardziej popularne. I tak, każda planeta w horoskopie, Jowisz też jest planetą, bo tak, bo mamy planety osobiste, mamy planety mm, mm, ojejku, pokoleniowe, ale po środku są planety społeczne. Osobiste, społeczne i pokoleniowe. Jowisz jest planetą y, społeczną. I każda planeta biegnie sobie po, poprzez nasze dwanaście domów horoskopu.
Teraz nie będę wyjaśniać, jak się wyznacza te domy, gdzie jest pierwszy i tak dalej, i tak dalej. Teraz powiem bardzo ogólnie, że każda planeta przebiega, przechodzi przez, nas, przez nasz horoskop i nie każda. Niektóre planety w życiu kilkadziesiąt razy obejdą, <laughs> tak jak przekroczą próg każdego domu, a niektóre kilka razy, a niektóre przekroczą tylko próg kilku domów, bo są tak wolne, to są te planety pokoleniowe, które niestety, na które nie starczy nam życia, żeby one znalazły się w naszym każdym domu i żeby ich energia zasiliła bądź czasami osłabiła nasz dany dom. Przepraszam. I tak. Jowisz kilka razy będzie na przykład w znaku byka w naszym życiu, bo Jowisz potrzebuje mniej więcej dwunastu lat na obieg całego naszego horoskopu. dwunastu lat. W tej chwili, ja tu będę zerkać, bo sobie daty zapisałam, a ja dat tak nie, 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 nie pamiętam wszystkich, żebym z rękawa sypała. Więc w tej chwili szesnastego maja o godzinie dziewiętnastej dziewiętnaście był ingres Jowisza do znaku byka. Ingres, czyli y, przekroczył Jowisz y, oś y, znaku byka. I ten znak byka każdy ma w horoskopie gdzie indziej, czyli y, innemu domowi patronuje. Ogólnie patronuje drugiemu domowi. Tak jak powiedziałam, to jest drugi, mm, drugi znak. To jest tak ogólnie, ale u każdego te domy są troszeczkę inaczej, z uwagi na to, że urodziliśmy się i w innym miejscu, w innym czasie, w sensie daty i też o różnych porach. Jedni w dzień, drudzy w nocy. Tu jest ważne do piętnastu minut nawet. Jeżeli ktoś mi poda, że się urodził, nie wiem, o trzynastej trzydzieści, a się okaże, że się urodził o trzynastej pięćdziesiąt osiem, no to czasami już jest duża różnica i ma duże znaczenie dla jego horoskopu. Więc to jest bardzo precyzyjne narzędzie. I tak, szesnastego maja był ingres Jowisza do, do znaku byka.
W wielu, hmm, w wielu książkach, w wielu artykułach, wielu astrologów mówi, znaczy myślę, że może nie tych takich poważnych <laughs> astrologów, mówi właśnie, że jak znak byka, czyli znak materialny, połączy się z, ze znakiem Jowisza, czyli, czyli jakby znakiem, planetą największą i planetą dającą najwięcej szczęścia i tak dalej, no to może wyjść tylko jedno, tak? Czyli olbrzymie szczęście materialne i powiększa wszystko, wszystko, wszystko i będzie tutaj spływać rzeka mlekiem i miodem <laughs> do nas, a pieniądze będą po prostu lecieć nam z nieba. I owszem, może się u niektórych tak zdarzyć, ale to będzie tylko wynikiem tego, że oni wcześniej sobie na to zapracowali, czyli zrobili odpowiednie ruchy w momencie, kiedy ten Jowisz był w Koziorożcu, a u nas to było chyba w dwa ty-, nie, też mam gdzieś zapisane, powiem. Jowisz w Koziorożcu. I zaraz też powiem, dlaczego w Koziorożcu. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Jowisz był w Koziorożcu. Czyli jeżeli ktoś w dwa tysiące dziewiętnastym roku za coś się wziął i później, jak ten jakby zaczął działać na jakąś rzecz, zaczął pracować w pewnym sensie na jakiś efekt, na jakiś swój cel i później, kiedy Jowisz przeszedł z Koziorożca do ryb, czyli to było mm, w rybach, kiedy był w rybach? Chyba sobie nie zapisałam, kiedy był w rybach. No dobra, ale później po Koziorożcu przeszedł do, do ryb, to wtedy jeszcze y, oprócz tego, że ten ktoś działał, y, rozpoczął pracę systematyczną, jeszcze zasilił to emocjami, bo ryby to są emocje, to wtedy, kiedy y, Jowisz wszedł do znaku byka, on otrzymał te upragnione efekty. I to jest trochę tak, jak z tym kreowaniem własnej rzeczywistości, bo najpierw jest to ziarenko. Sadzamy to ziarenko, zaczynamy działać na rzecz tego, marzymy o tym, zasilamy to emocjami i później dostajemy wynik.
Więc yy, to nie jest tak, że my nic nie robimy, ale czekamy na Jowisza w byku. Jak Jowisz w byku przyjdzie, to my po prostu nastawiamy ręce i leci. <laughs> No nie. <laughs> Nie poleci. Dlaczego powiedziałam, że w Koziorożcu? Bo oczywiście mógł być też w innym znaku, takim jak panna. Byk, panna i koziorożec to są znaki materialne, znaki pieniądza. Więc jeżeli w tych znakach jest Jowisz, to wtedy ważne jest, co my robimy, jakie my działania rozpoczynamy. I jeżeli teraz jest w byku, to my zaczynamy działania, które mają nam dać materię, komfort i wygodę, czyli bo za to odpowiada znak byka. I teraz on będzie przez rok w byku, bo on jest mniej więcej właśnie miesiąc czasu w jednym znaku, dlatego dwanaście miesięcy cały zodiak przechodzi. Więc mamy rok czasu i warto zacząć od już na to, żeby ukierunkować się, ale ukierunkować się na to, co nam daje w dłuższej perspektywie obfitość, właśnie pieniądze, ale też obfitość yy, umysłową, w sensie takim, takiego spokoju, yy, relaksu, komfortu w życiu. Czyli teraz zaczynasz pracować na przyszłość. I jeżeli teraz będziemy szukać takich mm, bardziej takiego zadowolenia krótkiego, czyli tej krótkiej pętli dopaminowej, będziemy zaspokajać własne emocje, no właśnie, własne braki emocjonalne, czyli o, mam jakąś, nie wiem, deprechę, idę sobie kupię sukienkę i już się pocieszyłam, czy mm, nie wiem, y, mam jakieś emocje, no to zjem coś słodkiego i trochę mi przejdzie. Jutro znowu też zjem coś słodkiego. <laughs> To wtedy troszeczkę przebombimy ten czas i za parę miesięcy niestety możemy się obudzić z ręką w nocniku. Dlatego, że nie zasialiśmy tego ziarna obfitości, spokoju. Za parę miesięcy. Dokładnie powiem, że dwa tysiące dwudziesty piąty rok ma być tym rokiem, mm, gdzie będziemy wchodzić w nowy cykl numerologiczny. Już też zaraz powiem dlaczego, żeby nie mieszać. I wtedy się okaże, czy my mamy ten komfort, mamy ten spokój, mamy te zasoby materialne i możemy się czuć spokojnie i po prostu działać sobie już z tym, co działamy. Jeżeli teraz wybierzemy kiepski kierunek, to możemy się z nim bujać przez dwanaście lat. Trudno nam się będzie z tego wylogować, wykręcić. A jeżeli wybierzemy dobry kierunek, czyli dobrze się na tym zastanowimy, zrobimy sobie dobrą, dobre cele, ustalimy. Też myślę, że na początku tego naszego programu Odkodowanie mocy właśnie będziemy sobie wyznaczać te dobre cele, te długoterminowe, bo to jest dobry czas na to. <laughs> Oczywiście nie tylko, ale zrobimy taki początek po to, żeby, żebyśmy mogły później dalej iść yy, i działać w dobrym kierunku. Jak to yy, mówi się, żeby przystawić drabinę yy, do dobrego budynku. Yy, I tak, dlaczego? I właśnie jak wybierzemy dobre, to to nam będzie służyć, będzie nam procentować na kolejne dwanaście lat, a nawet i na więcej, bo jak nam zaprocentuje na dwanaście, to urośnie, a my z tego jeszcze możemy czerpać długo, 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 bo będziemy to jakby wyjdziemy na ten, na te nasze, na ten nasz środek coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej. To nas będzie budować. I tak, yy, dlaczego tak jest? Bo też patrząc na znaki zodiaku, to, to są zwierzęta. Nie wszystkie zwierzęta, ale zwierzęta i jak bliźnięta nie, to są osoby. Panna to też nie, strzelec też nie, wodnik, ale jest baran, byk, jest koziorożec, jest skorpion, jest rak. To są, są ryby, to są zwierzaki. I byk jest największym i najcięższym zwierzęciem z całego zodiaku. Jak byk idzie, on nie jest taki zwrotny, nie? <laughs> Tego akurat tego się nauczyłam od tej mojej nauczycielki. Żeby patrzeć, przepraszam, zjadłam przed chwilą, mi się odbija jeszcze. Żeby patrzeć ym, też właśnie na te szczegóły, o których ja nigdy nie myślałam, nie? Że, <laughs> że, że tak jest. I byk nie jest zwrotnym zwierzęciem. On jakby się miał obrócić, to chwilę mu to zajmie i, zrobi, i to będzie bardzo niezdarne. I dlatego jak rozpoczniemy teraz coś, co nie będzie dla nas korzystne, to trudno nam się będzie z tego właśnie, z tego nam trudno będzie zawrócić. Bo to tak jak ciężki pociąg, jak on ruszy, to on po prostu jedzie, nie? On też nie wyhamuje od razu. Tak samo jest z tym bykiem. Dlatego dobrze jest w tym czasie wyznaczyć sobie te konkretne cele. Ok. I jak teraz jest, będzie przez rok w byku, później będzie przez rok w bliźniętach.
Więc wtedy warto będzie y, mówić, bo bliźnięta zawiadują dziewiątym domem, czyli domem wartości, domem samoświadomości, więc wtedy będzie też, będziemy y, zwracać uwagę, co, jaką wartość ma też ten nasz cel. Będziemy sobie jeszcze uświadamiać bardziej ten nasz kierunek. Jak teraz go wyznaczamy i zaczynamy y, robić kroki ku niemu, decydujemy się na coś, to później w bliźniętach za rok będzie czas na wartości, na samoświadomość, na komunikację, może na łączenie się z kimś i tak dalej, i tak dalej. I w przyszłym roku, teraz we wrześniu, przepraszam, i tu nawiążę już później do tego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, teraz we wrześniu wchodzimy w ten taki generalny rok numerologiczny ósmy, czyli też rok pieniądza, rok wartości materialnych. Więc to jest świetnie połączone właśnie z tym Jowiszem w byku. Więc będzie to jeszcze wzmocnione. I mamy teraz dużą szansę dać te podstawy i podwaliny pod naszą materialną przyszłość, pod, pod ten nasz spokój materialny. I jak teraz wejdziemy w wrześniu w ósmy rok, to w dwa tysiące dwudziestym czwartym we wrześniu wejdziemy w dziewiąty rok, rok zakończeń, a w dwa tysiące dwudziestym piątym właśnie wejdziemy w pierwszy rok generalny, czyli każdy ma, mm, będzie wchodził w swój osobisty inny rok, ale ten generalny rok w tych cyklach dziewięcioletnich, to teraz we wrześniu będzie ósmy, a właśnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie pierwszy rok. I wtedy już jak my przez te dwa lata tych działań na bazie właśnie tych celów, które teraz podejmujemy, już sobie wypracujemy pewien taki status spokoju i pewien status stabilizacji materialnej, tego komfortu, to my w ten pierwszy rok będziemy wchodzić spokojnie, będziemy mogli się odprężyć i będziemy mogli działać sobie na spokojnie, wyznaczając sobie kolejne nowe cele, bo pierwszy rok to też będzie takim rokiem, gdzie będziemy rozpoczynać różne nowe działania, ale już na, na podstawie, na, na, na takich mocnych fundamentach. O to chodzi, że to nie będzie rozpoczynanie czegoś yy, z lęku i z presją, że nie wiem, yy, ziemia nam się rozstępuje pod nogami i musimy się czegoś chwycić i coś musimy zacząć robić, jakiś nowy pomysł nam potrzebny po prostu na życie, bo już nie musimy. Tylko będziemy mogli sobie usiąść i się spokojnie zastanowić, a o co mi w życiu dalej chodzi, a czego ja w tym życiu dalej chcę, a co ja bym teraz chciał zrobić. Tak możemy powiedzieć i tak możemy rozpocząć pierwszy rok numerologiczny w momencie, kiedy mamy stabilność materialną i spokój umysłu. Więc dlatego ten czas teraz jest tak ważny. Możecie sobie teraz, zanim zaczniemy te nasze pierwsze spotkania, bo jeszcze nie wiem, kiedy zaczniemy, muszę to wszystko jakoś sobie poukładać, to, to teraz możecie sobie jeszcze zrobić takie rozeznanie, co w ostatnim czasie, na co wydałam pieniądze, wydałem, czy to mi przyniosło korzyść, czy to było mi potrzebne, a jeżeli nie, jeżeli to się okazało, że to było tylko zaspokojenie właśnie jakiejś dziury emocjonalnej, no to co za to mogłam mieć? I zrobić sobie taki rachunek sumienia właśnie, jeżeli chodzi o, o finanse i o to, gdzie żeśmy je ulokowali, na co żeśmy je wydali. Coś jeszcze mi przemknęło przez głowę, jak to mówiłam. Mhm. Nie pamiętam. Ale to nic. A, wiem, co mi przemknęło. Teraz zobaczyłam daty. <laughs> Mam tu też daty kolejnych ingresów, czyli na przykład kolejna to będzie, jak te, kiedy będziemy mieć kolejną szansę, taką jak teraz. <laughs> To będzie dwudziesty dziewiąty kwiecień dwa tysiące trzydziesty piąty rok, a później na przykład trzynastego kwiecień dwa tysiące czterdziesty siódmy rok. I spokojnie myślę, że dożyjemy tych lat, nie? Ale y, warto zacząć teraz i nie czekać na kolejne, za kolejne dwanaście lat. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, można się też cofnąć dwanaście lat wstecz. Czyli jak teraz jest dwa tysiące dwudziesty trzeci, to dwa tysiące jedenasty. Co robiliśmy dwa tysiące jedenastego roku? Czy y, rozpoczynaliśmy jakieś fajne projekty?
Czy budowaliśmy właśnie tą stabilność finansową, czy raczej tak, żeśmy sobie lekko żyli, nie? Nie zwracaliśmy uwagi na, na to, co, co zasiać, nie? Jakie ziarenko zasiać. Więc, więc to Wam chciałam powiedzieć. I tak sobie pomyślałam, że wezmę, wyciągnę jeszcze karty, dwie karty. Czym się wspierać właśnie w tym czasie, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, w tym czasie pobytu Jowisza w Byku. To nam właśnie pomoże. <laughs> Powrót do źródeł. Myślę, że to do źródeł swojej mocy, ale też do... O, okej. No to kłania nam się tu Ajurweda. Powrót do źródeł. Tu jest ruch, szklanka wody, jest księżyc, są owoce i o ile się nie mylę, to jest szczotka, czyli jakby szczotkowanie ciała. <laughs> No zobaczcie. Woda, owoce, księżyc, bieg, a tu to mi wygląda na szczotkę. Więc powrót do źródeł ewidentnie yy, kłania nam się Ajurweda, czyli to, od czego żeśmy zaczęli nasz program. Przepięknie. I tak, to jest bardzo ważne, bo jeżeli nasza kondycja jest dobra, taka psychofizyczna, no to naturalnie my będziemy mieć więcej siły, więcej mocy i więcej chęci yy, do działania. No. Inaczej w ogóle będziemy myśleć, nie? Inaczej będzie nasz umysł funkcjonował. Postawię swoją kartę, super. I tu mam drugą kartę, jeszcze tych kart nie widziałyście. Już mam je chwilę, ale jakoś nie, nie działałam tu z wami, z nimi. To jest, są karty archetypów. Bardzo je lubię. <laughs> Ale tutaj chyba będę musiała przeczytać opis, bo te archetypy są przedziwne. Archetyp to coś pierwotnego w nas, coś, z czego my sobie nie zdajemy sprawy, z czego warto korzystać. Warto korzystać właśnie z aspektów tych archetypów, z ich różnych zdolności, z ich talentów, z ich mocy. Dobra, to jaki archetyp nam sprzyja teraz? <laughs> No pewnie, błazen. No, jak najbardziej warto. Też mi się tu skojarzył z głupcem z tarota, bo głupiec z tarota wyznacza początki i jest właśnie taki bardzo otwarty, bardzo z wielkim zaufaniem, z lekkością, idzie do przodu, zaczyna swoją nową drogę życia, nowy etap, ale błazen to jest tu jeszcze co innego. Już wracam, wezmę sobie Wezmę sobie. Eee, dobra. Błazen. Tam gdzieś chyba będzie na początku. Jest. Czytamy. Cechy błazna. Błazen może zachowywać się jak głupiec, lecz z pewnością nim nie jest. Jest filozofującym klaunem z ironicznym poczuciem humoru i nie pozwala, by kaprysy króla zbiły go z tropu. W przeciwieństwie do przewrotnego psotnika, który zajmuje się wyłącznie sprawianiem kłopotów, błazen patrzy na świat z szerszej perspektywy. Jego dowcip jest wyszukany i dostrzega on doskonale zarówno wspaniałość, jak i marność istnienia. Osobowość. Błazen przeskakuje niedorzecznie z nogi na nogę, robiąc dziwaczne miny. Udaje prostodusznego i celowo stawia się na samym dole hierarchii. Błazen ubrany jest w tradycyjny pstry kostium, wygłupia się i wydaje skrzeczące dźwięki w dziwacznych dialektach, lecz pod jego bufonadą kryją się słowa, które mówią prawdę. Jak inaczej może ujść mu na sucho wyśmiewanie się z szacownego grona za jego nadęty przepych i egoistyczne opinie. Kiedy wszyscy są już zmęczeni i przybici, błazen podnosi na duchu śmiechem i zachęca, by spojrzeli na sprawę bardziej optymistycznie. A kiedy nastaje chaos i rozczarowanie, błazen podsuwa świeże spojrzenie na sprawy. Jednak gdy zapytasz go bezpośrednio o radę, odpowie ci z przymrużeniem oka. Jeśli dotarłeś na rozdroże, skorzystaj z tego. Błazen jest osobą, która odwraca obraz do góry nogami. Abnegatem, który wskaże sens w nonsensie i zaciemnia obraz jednością, jasnością swojego spojrzenia. Czyli mówić prawdę, ale z lekkością, bądź jeżeli jakaś, ktoś nam powie prawdę o nas samych, to też przyjąć to z taką lekkością właśnie, może ze śmiechem i też nie, nie jakby myślę, że porzucić taką sztywność, a bardziej, żeby to było na lekko, yy, nawet udawać właśnie, że tutaj my tu nic nie rozumiemy, my tu nic nie wiemy, ale swoje robić. Więc takie dwie karty będą nam sprzyjać w tym roku. Myślę, że super połączenie. <laughs> No to dobra, to chyba tyle na teraz.
Jak będą pytania, to jak, jak zwykle dawajcie znaka. To mi też pomaga, naprawdę lubię te wasze pytania, bo wtedy wiem, o czym, czego potrzebujecie. Bo ja mogę mieć pewne pomysły, mogę o nich mówić i to jest taki zarys, ale jak dajecie pytania, to ja wiem, czego wam potrzeba i w którą stronę pójść jeszcze, co trzeba poszerzyć, co trzeba dopowiedzieć. Okej, dzięki za ten mały przedsmak naszej dalszej wędrówki. Trzymajcie się cieplutko.